Yo, siemano, znalazłem taką zajebistą gierkę demo, Demon Bluff. Yy, grałem w nią już troszkę. Yy, powiem wam tak, tak jak ta gra mi przeorała mózg, to jest po prostu niesamowite. Mamy tutaj parę kart i mamy jednego po prostu impostora, co się podszywa pod nich. I oni, wiecie, tu na przykład Hunter daje ile, jak daleko od niego jest najbliższy zły, nie? Czyli ten minion. Lover na przykład mówi, czy ktoś jakiś zły jest obok niej, ta potwierdza jedną dobrą, ta w sumie mówi, jak jest zła, to mówi, że jest zła, a ten mówi yy, ten, według wskazówek zegara, gdzie jest najbliższy yy, właśnie impostor. Jedynka jest dobra. Yy, to wali potężnie. To już wali potężnie minionem, ale mogę się jeszcze upewnić. No, to jeszcze bardziej wali. No, to pierwsze rundy są łatwe, nie? Hear me out. Pierwsze rundy są, ok, medium. Sprawdzamy nie dość, że rolę, to jeszcze czy postać jest dobra. I judge sprawdza, czy ktoś kłamie. Two is good. Five is a real enlightened. I że zły byłby tutaj, czyli to wszystko wskazuje na nią. Ten popiera ją, ten popiera ją, więc najprawdopodobniej ona jest zła, ale mogę sprawdzić dwie karty. Bum. No. Jak na razie spokojnie. Okej, okej. Jest git. Powiem tak, dopóki nie ma jeszcze dwóch demonów, jest luz. Jest luzik, nie? Bo wiecie, to oni nie mogą backupować siebie. Y, closest evil is equidistant? Czyli co by musiał być? To się nie z... Okej. A, bo tu jest evil. Dobra, okej. No. D dlatego, że ona się liczy, inni ją widzą, znaczy wszyscy ją widzą jako złą, nie? A ona jest po prostu outcastem. Okej. I mamy właśnie Twin Minion. I teraz to zaczyna być trochę tricky, bo oni mogą. Okej, ona mówi prawdę. Two is good. Okej, one backupują siebie. I najprawdopodobniej bym powiedział, że one obie są safe, dlatego że gdyby to był minion, to ją by oznaczyła, po prostu by mówiła, że nie ma żadnego złego obok niej. Yy, Okej, tu jest najbliższy zły. Okej, mamy Judge'a. Four is a real enlightened. A. No tu jak na razie śmierdzi ten Judge i Jester. Ta dwójka jest potwierdzona, więc jakbym zrobił tak, o saying the truth.
Okej. Tu mi śmierdzi bardziej Enlightened i Medium, tym bardziej, że Medium go backupuje, no. Wow, na początku myślałem mega, że to jest Jester i Judge po prostu oboje, ale I guess nie. Bombardier, jeżeli zabijemy go, a on będzie niewinny, to od razu kończymy gierkę. Przejebane. Knight, and I can't die. Czyli możemy ją po prostu stabnąć. Seven is good, no to prawda. Czyli ona jest potwierdzona. Chyba że to jest impostor. No, to bym jednak nie dawał, że jest potwierdzona. Trzy to prawdziwy... Uuu, piątka. One evil. Trzy, dwa lub sześć. Dobra, tu jest Knightcik, więc sprawdźmy ją. Okej. Knight jest dobry. Na tym oprzemy naszą tą. Jeżeli ona ma jedną osobę obok siebie, co jest zła, to ona wtedy albo wskazuje na Gemcrafter, albo na Judge'a. I oni nie mogą być oboje źli. Jeżeli one dwie mówią prawdę, to jest to Judge. Aha. I on backupuje Tom, a ta mówi, że piątka jest dobra. Siódemka jest dobra. Wait. Jeszcze raz. Jeżeli one obie są prawdziwe, jeżeli one obie są prawdziwe, tak, to wtedy on by musiał być zły. Knight jest dobra. Ona potwierdza piątkę, czyli by była dobra. I wtedy medium też by musiał być dobry, ale wtedy to by nie miało sensu. A, wait. Ona nie może mówić o Red, że jest dobra, bo widzi ją jako złą przecież. Zajebałem w akcji. Zapomniałem o tym. No to się łatwo wydała. Yy, no to ona mówi prawdę, czyli to będzie Judge. Okej. No to było jednak łatwiejsze, niż myślałem. Witchka. Nie możemy odsłonąć ostatniej karty. No to już zaczyna być tricky trochę. Deck jest, Witchka, minion. Okej.
Mamy Jestera, mamy... Okej, sprawdźmy Knighta. Knight jest dobra. One evil is... Uuu. No. To jest mocne, bo jeżeli ona jest dobra... Dobra, ocenimy jeszcze karty. Witch is two cards away from closest evil. Jeżeli on byłby zły, to znaczy, że to by było też zły, a on mówi, że to jest prawdziwy Gemcrafter, a on mówi, że to nie może być prawda. Tak. No. Czyli on nie może być zły. Jeszcze raz. Jeżeli ona mówi prawdę, to on nie może być zły. Dlaczego? Ponieważ są dwóch złych, Knight jest dobra i wtedy to by wychodziło, że... Czekajcie, czekajcie. A, no tak, no i to by wtedy wychodziło, że on by musiał... O, jeżeli Jester byłby zły, to wtedy Medium by musiał być zły, a Medium mówi, że ósemka jest dobra, czyli po prostu trzech Evil by się backupowało choćby. No. Czyli ona musi być dobra. Czyli wtedy nam zostaje ten Jester, który jest zły i siódemka. Jeszcze bym coś sprawdził. One evil. A to ciekawe. A co on nam powie? Zero evils. I on by musiał być zły. Ale wtedy to się znowu nie matchupuje. Więc ona jest zła. I to znaczy, że on jest zły. Wow. Oj. Dźwięk się rozwalił. Dobra, działa sportowy. Ba. One fake outcast is added to the deck view. Okej. No to nie jest problematyczne, bo i tak jeżeli nie ma, załóżmy, tej witchki, to była witchka? Że nie możemy odsunąć, odsunąć następnej, ostatniej karty, to w sumie to nam nie przeszkadza. Tamta runda była dosyć ciekawa. Mm, buys one card away from closest evil. Okej, czyli stoją obok siebie basically. Ta mówi dwa, cztery albo siedem. Dwa to prawdziwy scout. Oni siebie backupują. I am dizzy. Do widzenia. Eee, chwila. Ona mówiła...
No, dobra. To było szybkie. Slayer. Okej, fajnie. Jeżeli wybierzemy złego, to on może egzekucję zrobić za nas. Yy, dowiedz się jak... Okej, jak dużo demonów jest obok siebie. O! Pierwszy Ascension. Dobra, jeszcze polecimy w drugie, bo dobrze idzie. Mamy witchkę. Dwójka to prawdziwy bombardier. Nie mogę umrzeć. Tesik, nie możesz umrzeć. No to prawda, nie ma obok siebie żadnych złych. One evil is adjacent to me. No, to było obvious. Mm, Poisoner. Jak gra się zaczyna, jeden villager jest corrupted, jeżeli to jest możliwe. Corrupted? Corrupted. Mhm. Oni kłamią i od nich abilitki nie działają. Uuu, to będzie trochę bolesne. I mamy Witchkę i Poisonera jeszcze. Okej. Ten to prawdziwy me... On jest corrupted. Nie. Któryś z nich jest na pewno corrupted. To by, z tego co by wskazywało jak na razie, to że ten medium jest zły, ten jest corrupted i ten bombardier też jest zły. To by się też pokrywało. I tu jest drugi bombardier i to by się zgadzało jeszcze bardziej. Sprawdźmy tak. Slayer, dobra. Ja bym zrobił tak. Dokładnie. Jeżeli on był corrupted, on mówi, że ten jest prawdziwym bombardierem. Dokładnie. Ej, ciekawe. Ba i Minion. Dosyć proste combo. Okej, dwie karty obok siebie są. Okej, albo Slayer, albo Knight. Knighta możemy sprawdzić. Hmm. Uuuu! Wait. To się nie pokrywa. Ktoś tu może być corrupted? Mm-mm.
No. Plague Doctor. Okej, jeden dobry villager jest skoruptowany i jeżeli wybierzemy corrupted postać, dowiadujemy się, kto jest złym. Okej, okej. Ciekawe. Poisoner Witchka znowu. Uuu, czte... On dosłownie mówi, że on jest tutaj. I am good. I couldn't. To mi bardzo wskazuje na niego, ale jeszcze poczekam chwilę. On mówi, że tutaj. Może on być corrupted i jego abilitka też nie działa po prostu. Sprawdźmy. Six is evil. Eight is corrupted. To, to. Tu jest drugi Plague Doctor. Dobra. Wiemy, że tutaj jest... Dobra, okej, hear me out. Wiemy, że tutaj jest Plague Doctor na siódemce. To nam dużo mówi. Yy... Ona... Wait. Ona jest potwierdzona. Tak, ona jest potwierdzona. On mówi z bomby, że tutaj jest piątka. Ale jest szansa, że... On mówi, że on jest corrupted. Ale jest też teoria, że on jest corrupted. Ale wtedy to by się nie pokrywało. No albo możemy wybrać najprostszą decyzję i zabić to i to. I ja tak chyba zrobię. Nie, no nie. Wtedy on ma rację. Chwila. Czegoś tu nie za- zaczaiłem chyba. A dwóch było kora... No tak! Ja pierdolę. Zapomniałem, że Poisoner też daje Corrupted. Teraz się to zgadza. No i to mi nie pasowało, właśnie. Teraz to ma sens, że oni oboje byli Corrupted. Counselor. O, game starts, one villager becomes an outcast. I on jest obok outcasta tego, co zmieni. I doppelganger? Aha, ona się podszywa pod dobrego villagera. Uuu. Okej. siedem to prawdziwy Gemcrafter. Ósemka jest dobra. Czy może być tu karta Corrupted? Zobaczmy.
Nie może być tu karty corrupted. Czyli od razu z bomby bym ją zabił. Dokładnie. I teraz tak. Two pairs of evil? <laughs> Never mind. A, tak, to miało sens. Dobra, two pairs of evil, no bo... Drunk. I disguise... Okej, on się przebiera za losowego villagera, ale jest corrupted i kłamie i nie może być wyleczony. Ja pierdolę. Super. Uuu, trzech złych już jest. Jeszcze witchka na dodatek. O, oni mi nic nie mówią. Yy... Trójka albo dwójka to... Mocne. Nie może nikt tu być corrupted, więc tyle fajnie. Mamy drugim Fortune Teller. I am dizzy. Wypierdalaj. Dobrze. Mamy Bombardier. Mamy Slayera. Okej, to jest fajna wiadomość. Yy, I zobaczmy, czy is saying the truth. Okej, on jest pewny. To może być Slayer. Evil True. No, dokładnie. O kurwa. Villagerowie, którzy obok niej stoją, są corrupted. Uuu, to będzie bolesne. Czy jeszcze Plague Doctor? O mój Boże, będą trzy corrupted villagerowie. Piątka jest dobra. No evils are... O kurwa. Dziewięć albo trzy to witchka. On mówi, że piątka jest dobra. On mówi, że ani jednego nie może obok niej być. Hmm. Dziewięć albo trzy to witchka. Dobra. Ona na pewno nie może być puką. Zacznijmy od tego. Chyba. Ta. Ona nie może być puką. Jeżeli Jester byłby puką, to Jester nie może być puką. Jeżeli on byłby puką, both characters in my info are good, czyli trójka i dziewiątka by byli dobrzy. I to by pasowało.
No. Ale wtedy... Chyba że to jest drugi evil. No. Czekaj. Witch is three card away from closest evil. Ra no, to to nie może być tak. Kto by mógł być corrupted? Dwójka nie jest corrupted, czyli ma rację. Okej, to mi dużo mówi. Bo to znaczy, że on nie może być puką, tak? Dziewiątka albo trójka to witchka. Dziewiątka to witchka. Nieważne, to jest fortune teller, co był corrupted. O fuck, ty dobra, mam downa. Ja nie wiem legitnie, co mam zrobić. Chwila. Jeżeli ona by była corrupted, to by to wtedy wyglądało tak, tak. I tak. Jeden zły jest pośród nich. Jeżeli pośród nich jest jeden zły... Pierdolę. Dobra. Jeżeli ona kłamie, to i ona, i ona jest dobra. Tak. Czyli jeżeli ona jest dobra, to mówię, że piątka jest dobra, ona jest corrupted. Możliwe, żeby być corrupted. Nie, nie może być corrupted już. Jeżeli ona jest evil... Dobra, chuj. No, okej. Okay. Ja już za bardzo się bałem po prostu. Oh, za bardzo ryje mi to panie Baker. Reveal one random unrevealed good. O, well, kolejny Ascension zrobiłem. Dobra. Mm, powiem tak. Taka się jeszcze rozkręca. Jeżeli się wam podobało, to dajcie komentarz. Wiecie, o co chodzi. Nagram coś z tego. A jak na razie to siema.